Witajcie kochani, godzina szósta, a my się z wami witamy z pięknego Skoczowa. Godzinę później tradycyjny przegląd naszego straganika. No i zapraszamy na wspólny spacer po ryneczku. Chociaż jest wcześna godzina, miasto już tętni życiem. Prawdziwe odgłosy targów. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich sprzedawających, kupujących, spacerujących i oczywiście Was, kochani, oglądających. Dziękujemy z całego serduszka za odwiedziny, te u straganu i te tutaj na kanale. Również bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa. Nasza mała koleżanka i pierwsza kawka u straganu. Nasi kochani aparaty, moja profesjonalna pomoc w nagrywaniu, no i moja prawa ręka. A czasami nie tylko moja. Jak to na targowisku? Trzeba sobie pomagać. Prawdziwy klimat Skoczowa, godzina dwunasta.
No i co nieco z naszego zaplecza.
Kręcone. Znowu dzisiaj miałaś fryz na wałki? Czy nie? <laughs> Hmm? Po kim jej się tak kręcą te włosy? Piotrek ma takie kręcone?
Piotrek ma kręcone, a ja jak byłam mała, to też miałam kręcone.
Tak?
No, ale Piotrek
Piotrkowi się kręcą, jak, jak ma ten, ten, trzyma. No tu, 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 tu. Powiedz, powiedz tacie, żeby ci taki samochód kupił. Tak? Powiedz, tata, autko. Fajne ma oczka, zobacz, jakie ma oczka, fajne autko. U, super. No, pięknie jest. A to, to w golfa gra?
Moja ekipa, moim wsparciem. No i godzina czternasta bez pięciu minut. Posprzątane i czas na nas. Do zobaczenia zas kiedyś.